Zmagasz się z utratą wagi i wszystko, co robisz, nie przynosi efektu? Mam ci coś do powiedzenia. To nie twoja wina. Winą jest twój powolny metabolizm. Zostań ze mną do końca filmiku. Jestem pewna, że będę w stanie ci pomóc. Cześć, mam na imię Renata. Jestem dietetykiem. Codziennie trafiają do mnie pacjenci z tymi samymi problemami. Wiem, co ci dolega. Zostań ze mną do końca filmu, opowiem ci wszystko o Redimin i mam dwie bardzo ważne ostrzeżenia, abyś nie narażał swojego zdrowia i nie stracił pieniędzy. Pierwszą rzeczą, którą powinieneś wiedzieć o Redimin, jest to, że są one sprzedawane tylko na oficjalnej stronie internetowej. Aby ci pomóc, zostawiłem link do oficjalnej strony internetowej w opisie tego filmu, więc nie stracisz pieniędzy kupując na fałszywych stronach i nie zaszkodzisz swojemu zdrowiu. Być może zastanawiasz się, czym jest Redimin i czy naprawdę działa. Odpowiedź brzmi: tak. Redimin to suplement diety zaprojektowany, aby pomóc ludziom osiągnąć ich cele odchudzania poprzez zapewnienie naturalnego, bezpiecznego i skutecznego rozwiązania. Suplement ten występuje w postaci tabletek, wykonanych z naturalnych składników, które mają na celu przyspieszenie metabolizmu i oczyszczenie organizmu. Pomaga osobom, które zmagają się z przyrostem masy ciała, działając na przyczyny fizyczne, takie jak powolny metabolizm i zatrzymywanie płynów. Dzięki naturalnemu składowi Redimin z pewnością zapewni widoczne rezultaty w krótkim czasie. Ponieważ jest to jeden z najlepiej sprzedających się produktów, Redimin był używany przez tysiące ludzi na całym świecie i nikt nie skarżył się na skutki uboczne. Jeśli cierpisz z powodu zlokalizowanej tkanki tłuszczowej, nie masz jakości życia z powodu swojej wagi, nie możesz wykonywać codziennych czynności bez zmęczenia, masz trudności z oddychaniem z powodu swojej wagi, nie możesz nosić swoich ulubionych ubrań, ponieważ już nie pasują, masz niską samoocenę, próbowałeś schudnąć i nie udało się lub nie czujesz się pożądany przez swojego partnera. Rozwiązanie jest proste. Wystarczy wziąć dwie kapsułki Redimin, jedną 30 minut przed jedzeniem i jedną po, a wkrótce wyeliminujesz zastój tkanki tłuszczowej, przywrócisz metabolizm, zmniejszysz apetyt i uczucie głodu, poprawisz nastrój i samopoczucie, złagodzisz napięcie nerwowe, poprawisz sen, zaczniesz mieć znacznie lepszą jakość życia i będziesz w stanie wykonywać codzienne czynności bez wysiłku, wyeliminujesz nadmiar płynów z organizmu, zaczniesz patrzeć na siebie w lustrze z większą miłością. Twój partner zacznie cię bardziej pożądać, będziesz mieć idealnie krągłe ciało i poczujesz się znacznie lepiej.
Ale bądź bardzo ostrożny, tylko oryginalny Redimin może zapewnić wszystkie te korzyści. Wysoki popyt na ten produkt doprowadził do pojawienia się wielu podróbek, ale oryginalny Redimin jest sprzedawany tylko na jego oficjalnej stronie internetowej. Podrobione produkty nie tylko nie działają i sprawiają, że tracisz pieniądze, ale mogą również zagrozić Twojemu zdrowiu. Aby Ci pomóc, umieściłem link do oficjalnej strony internetowej w opisie tego filmu, dzięki czemu możesz mieć pewność, że otrzymasz oryginalny produkt. Jeśli nadal nie jesteś pewien, czy go kupić, czy nie, Redimin oferuje 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy. Jeśli z jakiegokolwiek powodu produkt Ci się nie spodoba, możesz skontaktować się z pomocą techniczną w celu uzyskania pełnego zwrotu pieniędzy, więc nie masz nic do stracenia. Ale pospiesz się, tysiące ludzi na całym świecie odkrywają niesamowite efekty Redimin i zamawiają do 3 jednostek naraz, aby utrzymać jakość produktu. Tylko 2000 jednostek Redimin są produkowane rocznie, co oznacza, że może zabraknąć Twojego, więc pospiesz się i kup, zanim się skończy. Pamiętaj, że ten produkt jest sprzedawany tylko na oficjalnej stronie internetowej, a link do oficjalnej strony znajduje się w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Obyś był z Bogiem. Do zobaczenia wkrótce.